Siema, siema. Kluska, co o mnie myślisz? Jak ja dobrze wyglądam?
Kluseczko, ojejku, nagrałeś o mnie film.
Jak ty, jak ty zrobisz o mnie filmik?
Jesteś taki śmieszny jak gąciarz.
To powiedz proszę, dlaczego ja takim debilem jestem?
Ja wiem, co to się odwala. Kluska ta gąciarz. Przyznaję rację. Nie, bo to jest nie, nie dobra, bo on zaraz zrobi film.
Ja, ja nie wiem, co powiedzieć, jak, jak gdy widzę twoje filmiki. O Boże, one są takie piękne. Ja płaczę, ja płaczę, gdy je widzę.
Ciekawe, kiedy klu... Kluska schudni.
Co to? To jest tak jak widzenie gówna w moim kiblu, albo gówna w twoich wiadomościach do mnie. Bo tak wyglądają wany dla Kluski. Są to gówna, które on wysyła do mnie. Daj kreatywny.
Niestety, ale Klus... robię to, żeby Kluska nie nagrał nic o tym live'ie.
Nie no dobra. Nie, niech nagra o tym filmik. Mam nadzieję, że o tym nagra filmik.
Ale ja będę przez cały film tak robić i nic nie nagra.
Ale słuchaj, słuchaj, słuchaj. Jak on nagra filmik, to będzie beka.
W dupie.
Albo, a nie, przepraszam, przepraszam.
Czekajcie, zro zrobimy kluskę w czwartej gęstości.
Miałem powiedzieć, proszę, wyglądaj.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kluska plus czwarta gęstość. Gówno?
Zrób ze mnie debila, Kluska. Wierzę w ciebie i twoje kuźwa amazing editing skills.
Najpierw muszę nagrać jakiś jego film. Ale to nieważne.
Ale naprawdę, zbanowałem cię za gówno.
No dosłownie za gówno.
Dosłownie za gówno, naprawdę. Dosłownie za gówno, ja je zbanowałem.
Wyłączaj to.
To było takie bekowe. Ja płakałem i się śmiałem.
O, ciekawe ile kluska tu pieprzy.
Połączyć. Ym,
Wysłać człowiekowi zdjęcie gówna.
zabezpieczcie.
To jest.
Wiesz, że on gadał bez, bez tak po prostu dwie minuty. I wiem, kluseczko... Y, y, co? Nie, nie. Klusecka.
Czemu jestem osobnikiem? Jestem człowiekiem, jestem...
Dobra, kluska.
A nie, bo mnie nie można nazywać człowiekiem, to czym ja jestem?
Dobra, najpierw zróbmy pijanego kluskę.
Ja, jak on mnie nazwał? A on nie wiedział, jak mnie nazwać. Zacznij kur... Od Ej, Kluska, jak nie jestem człowiekiem, to czym jestem? Homo sapiens?
Ten wstęp nie był potrzebny.
O Jezu, o
Dobra, zacznijmy z tego momentu. Nie o Jezu, tylko coś tam. Nie, nie, nie wzywaj Jezusa.
O Jezu!
Zaraz ci tutaj gila do nosa.
Co?
Jezu, O M G, O M G. Co ja bym zrobił, żeby tej dramy nie było, to bym się chyba Zesrał.
No.
Za hajs.
Czekaj, czyli z tego, z
Nie, nie trzeba było przeklinać.
W sensie, że, że ja zapłacę hajs za, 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 za,
tego co ja słyszę... Ej, wyłącz to, wyłącz to. Z tego co ja słyszę, to...
za, za... A. Chyba nie muszę wam przedstawiać osobnika zwanego mm, Alex
Dobra, nie wiem...
Ym, i osobnika zwanego Dziolex, który kiedyś pojawiał się u mnie na live'ach.
Nie wiem jak to w ogóle...
I już się tu nie pojawi.
No właśnie, usunąłeś te live'y. A czemu?
Nie, nie.
Jezu, O M G, O M G.
Fajne były. Ciekawsze od...
Coś, postaram się wyłapać jakieś y, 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 z, z jego tego filmu.
Ej, dobra, czekaj, pokaż na live mój samolot.
Co? A dobra, nie, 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 niech, niech będzie miał ból dupy, że nie umie tak budować.
Pokaż na live mój samolot. No, żeby Kluska się popłakał.
This is, is my y, y, airplane, aeroplane.
Ej, ale... Ja już widzę, ile będzie wyzwisk, ja już to widzę.
This is jo this is Jorex y, y, twenty-one y, y, aeroplane.
Ja to słyszę. Ja już widzę, ile będzie wyzwisk, ile będzie kuźwa gówna. Ja to słyszę. Dosłownie ja mógłbym teraz dosłownie odtworzyć w mojej głowie Kluska mówiącego jesteś gównem. Ej, dobra, jesteś w środku?
O, Turcja, patrz, Turcja.
Czekaj, gdzie jesteś?
Nie no, taka zakwadratowa, ale trochę Turcja.
Ale gdzie jesteś?
Gdyby dobrze dociąć?
Um, musimy pokazać mój samolot.
Nie no, oto.
Lepszy niż kuźwa jego.
Pokazałem już.
Nie, taka, taka nie za bardzo. Ale od wewnątrz, kuźwa.
A od wewnątrz.
Od zewnątrz to się można posrać. Od zewnątrz to każdy potrafi. Chodzi o ten środek, o ten yy, kuźwa ekskluzyw.
A nie.
Lepszy niż kanał, yy, jak, jak to teraz młody Durek.
Dobra, nie, to, to jest bida taka.
No tu jest klasa bida, tu jest
Pa, jaki zło... O nie, myślałem. Nieważne. Ko...
klasa na bogato, kuźwa, nawet, nawet taki tak zwany lounge jebany.
Pierdolnikus.
Y, idziemy dalej. Druga klasa.
A tu drzwi nie było?
Biedniejsza pierwsza klasa? Nie, nie było.
Ej, bo tu ktoś... Nie wiem.
Zdecydowaliśmy się, żeby jednak nie było. Tu jest bar, bo mnie stać. I czemu nie?
A tak naprawdę to był samolot był za duży i nie wiedzieliśmy, co wepchnąć. Więc daliśmy bar.
No to ciekawe, co wepchniemy do mojego.
Bo budujemy...
Który jest jeszcze większy.
Bo budujemy duże samoloty, nie pięciometrowe gówna. Które wyglądają jak moje...
Pięciometro...
Które wyglądają jak moje gówno. Dobra, co jeszcze można powiedzieć? Nie, bo tu jest dużo fajnych, to jest dużo fajnych rzeczy, które Kluska może pokazać na swoich filmikach, żeby nasz serwer dostał upublicznienie.
Ała!
Góry nie pokazujemy, bo jeszcze nie jest dokończona.
O dobra, ty dobry pomysł.
Ej, Kluska, skoro ja nie zbudowałem toru, skoro to ty budowałeś, to dlaczego taki sam potrafiłem zbudować tutaj? No, no w sensie nie jest taki sam, to trochę inaczej. Lepszy nawet. Zbudowaliśmy garaże. Fajny jest, spoko. Kuźwa, warsztat wielkości elektrowni atomowej, już ci mówiłem, jak nie zniszczyła całego miasta, a zabiła wielkiego wodza. Ja nie potrafię dokończyć tego.
Kluska to koczkodan.
Wygoogluj, co to koczkodan. Masz na awatarze podpowiedź.
Zanim nagrasz film o tym.
O Boże, czy za dużo podpowiedziałem? Powiedziałem, że koczkodana to on ma na awatarze. Chyba mu za bardzo pomogłem.
Hmm.
Jezu, O M G, O M G, co ja bym zrobił, żeby tej dramy nie było?
A czemu ta drama jest ciekawa? Śmieszna. To jest śmieszne, to jest lepsze.
O M G, G, O, O.
I dobra, żeby nie było, że my nic na tym live nie robimy, to dokończymy wnętrze twojego samolotu. Skrzydło już zrobiłem. Chodź, Alex. Budujemy.
Jezu, O M G, O M G, co ja bym zrobił, żeby tej dramy nie było, to bym się chyba kurwa zesrał.
No, nie, nie trzeba było śpić.
W sensie, że jeśli ja zapłacę hajs za
Zapłacił hajsem.
Bo nie muszę wam przedstawiać osobnika zwanego Alex
Poczekaj, dobra, wyłącz to, wyłącz to.
i osobnika zwanego Dzio. Jezu, o
Słuchaj, Alex, wyłącz to na chwilę. Bo my robimy tak recenzję, jak się... Po... O, chociaż nie, to jest gorsza biedny.
<laughs> Słyszysz to?
To jest live. Dobra, zatrzymaj.
To jest kluska razy dwa puszczane w kółko.
Przestań. Ej, dobra, słuchaj, słuchaj. Wyłączysz to na chwilę?
Nie wyłącz to. Bo słuchaj, chcę coś powiedzieć.
O, idealnie brzmi.
Ej, słuchaj, słuchaj. Alex, skoro on mówi, że żeby tej dramy nie było, co nie, to on by zapłacił komuś, żeby się zesrał, no to słuchaj. Kluska, pojedź do Amsterdamu, tam prostytucja jest legalna. Zapłacisz babie sto, yy, kuźwa, nie więcej niż sto tysiaka zapłacisz babie. Ona się zesra na kamerze, powiesz, dobra, po, dałem wam co chcieliście, teraz niech się skończy drama. No i się skończy drama, no bo bądźmy szczerzy, nie ma nic lepszego niż, porów- niż patrzenie na czym polega tak naprawdę.
Skończ mój silnik jeden.
No bo kuźwa, to jest tak naprawdę na, prawdziwy kanał Kluski, co nie? Prostytutka serająca na kamerze.
Au.
Po to każdy tam przychodzi. Ktoś widzi tę nazwę już wie. Będzie ciekawie.
Au.
W sensie, ej, ale w ogóle on się śmiał, że moja nazwa, że mój nick trochę brzmi jak Durex. No nie chcę nic mówić, ale Durek. Dosłownie trzeba tylko X, S dodać. I będzie nie
<laughs> Jedyne podobne e, liczby to... Y,
Dobra, to chodź do środka, budujemy samolot, bo że nie robimy na live.
nic nie robimy.
Dobra, chodź. Co tu dajemy? No, dolne piętro dla biedaków gotowe, tylko góra została.
Tak jakby...
To jest pierwsza klasa czy jaka?
Nice baby, nie, rozwal to. Co ja powiedziałem <laughs> właśnie?
To jest która klasa? Nie wiem.
Nie wiem, odwalam to już od tego gadania o tej klusce, ale nieważne.
No wiem, śmieszne.
Nieważne. Dziurę zrobiłem. A nie, nie zrobiłem, dobra.
No bo to jest śmieszne, to jest głupie, to jest zabawne, to jest wszystko w jednym.
Głupie jest... Yy... To było specjalnie zrobione.
To jest taki super zestaw kretynizmu. Ej, robimy też tutaj... Czekaj, to jest pierwsza klasa czy która?
Yy, tak, tam jest biznes.
To też robimy...
Biznes gówno.
To też robimy lounge jako nie?
Kanapy, kanapy, tak, tak, będziemy bawić się na kanapie.
No właśnie.
Ojeju, uuu.
Dobra, jakie dywaniki? To jak by wyglądały cyjanowe?
Pedofilskie.
Takie nie, nie cyjanowe, tylko coś takiego, zobacz.
Lajer.
Dywanik.
Może i by pasowało, ale nie pasuje ogólnie do koloru samolotu.
Wiesz co, w kratkę z czymś. Czekaj, w kratkę z jakimś innym.
Jep, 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 jep.
Może.
Nie, nie pasuje.
No. No nie. Nie, bo ten kolor mi się teraz spodobał bardzo.
Oh shit.
Mój nowy ulubiony kolor, jak go zobaczyłem.
This is is uh, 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 uh.
A poczekaj, co by, co jeśli by połączyć to z...
Może i ja być nienormalny.
Czekaj, co?
Trochę, troszeczkę. Troszeczkę, tak troszeczkę, tak trochę.
No nie tak bardzo jak Kluska. Chociaż nie.
No na pewno.
Wiesz co, nie mówmy, że on jest nienormalny, bo potem będzie mówił, że coś znowu o swoim I Q czy coś takiego, nie wiem. W dupę z tym. Zobacz, jaka krateczka. Jak szwedzka.
Kratecka.
Po szwedzku.
Szwedzka.
Dobra, przestań, bo znowu powie, nie wstydzisz się.
<laughs> No wiem.
Przestań, bo znowu powie, nie wstydzisz się.
Ale ja się stoję, czego ja mam się wstydzić? Bo co? Bo, bo ktoś mnie wyśmieje?
No nie wiem, kuźwa.
A czego ja się mam bać?
Każdy ma swój charakter, każdy...
Ile nagrywa Kluska?
Każdy, każdy robi różne gówna na necie.
Dwa lata? Powiedzmy dwa lata. Ma trochę ponad, yy, no prawie dwa razy więcej sub, subskrybę. Nieważne, już nie będę porównywać czasu do ilości subskrypcji, że...
Ja nie chcę mówić, ile osoby zdobywają subskrypcji w ciągu miesiąca. I to nowe kanały. O wiele więcej niż on, bo są ciekawe. No i zobacz, jak po szwedzku urządzona. Tą. Dobra, nie no, naprawdę przestań, bo Kluska już jak robisz różne rzeczy, to widzi kopalnię kontentu. Uważaj, bo z ciebie zarobię jeszcze sto filmików. Ten live będzie... Wiesz co, zarobimy ten live taki długi, że mu załatwimy roboty na kolejne... na kolejny miesiąc.
A mam wydać trochę pieniążków y, tylko po to, że żeby zrobić coś, żeby Kluska dał z tym spokój?
Będzie musiał...
Czy, czy nie?
Z czym spokój? Nie, to jest ciekawe.
Nie no, jakbym zrobił disa, to by też pewnie na mnie zrobił. A już miał zrobić z pół roku temu, pamiętasz?
No, ej, ale w sumie...
Gówno zrobił, zesrał się, zesrał, rozum...
Czy to taki zły pomysł?
Zesrał się, kurwa! Już przypierdziel...
No tak, tak. Ej, ale słuchaj. On, on się zesrał. Masz rację, on się zesrał, dlatego dostał bana.
<laughs>
Muszę się zgodzić.
To mi się...
Zesrał się. I dobra, dokończymy i hangar, bo będzie mówił, że, to, że go nie zrobiłem i że jestem debilem, bo mi się nie chciało. Ono, ono, ono wszystko będzie się przypieprzał.
No ogólnie nie wiem, czy Klusce by się chciało. Jak w tym hangarze bym... No w sumie nie, no może bym nie pomieścił. Ale myślę, że z połowy miasta w ścisku bym zmieścił w tym hangarze.
Ej, w razie czego, gdyby Kluska się w ogóle yy, kiedykolwiek przyczepiał do mojego przeklinania. Przybliżę mikrofon.
Nie na live.
A chuj, a chuj ci w dupę. Dziękuję za uwagę.
Jak, jak mi to... No w sumie nie, nie zdejmą, bo ostatnią rękę puściłem i nic nie zrobili z tym.
Nie zdejmą, bo w sumie, bądźmy szczerzy, to są za małe kanały, żeby zwracali na nie uwagę.
<laughs> Nie no, ale ostatnią rękę puściłem i mi nie zdjęli. Ale jeden film mi zdjęli.
Nie, oni...
Za y, jakieś y, muzyki.
No ale za muzykę to, wiesz, muzyka, kuźwa.
Ale Morenka to już co innego, to nie, to w dupie.
Puść Morenkę, Klusce się spodoba. Wiesz, musimy dostosowywać kontenty dla naszych widzów.
<laughs> Zapraszam na Morenkę.
Kurde, muszę być teraz na prawie każdym live'ie, jaki będzie. Bo będzie tyle nawiązań do Kluski.
Najpierw y, kluskę włączymy.
Ale poczekajcie.
Ty, y, co?
Tam seks uprawiał z Asią. Asia z Asią seks.
Ja już kończę, bo późno jest, nie jestem jak Kluska, żeby siedzieć po dorwie nocy.
Nie!
Kurwa.